Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za nami miesiąc marzec i okazja do podsumowania tego bardzo bogatego wydarzenia miesiąca. Zacznijmy jednak od Ewangelii. Będzie to Ewangelia z Niedzieli Bożego Miłosierdzia. Kościół czyta dzisiaj fragment 20 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Wieczorem tego pierwszego dnia tygodnia przyszedł Jezus, choć tam, gdzie byli uczniowie, drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Judejczykami. Stanął pośrodku i odezwał się do nich: pokój wam. Po tych słowach pokazał im ręce i bok. Uczniowie zatem rozpoznawszy Pana, ucieszyli się. Jezus powtórnie powiedział do nich: pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak również ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: przyjmijcie Ducha Świętego. Jeśli czyjeś grzechy odpuścicie, będą im odpuszczone. Czy je zatrzymacie, będą zatrzymane. To zaledwie fragment dzisiejszej Ewangelii. Dalej występuje Tomasz, którego nie było pierwszego dnia tygodnia, ale jest za to ósmego dnia tygodnia, czyli również w niedzielę. I oto Jezus pozwala, aby Tomasz dotknął znaków męki, ran Chrystusa. A ponieważ ten tekst, który przeczytałem, mówi o przebaczeniu, o ustanowieniu sakramentu pokuty, dlatego niedziela dzisiejsza jest niedzielą Bożego Miłosierdzia. To, co dla nas niech będzie zastanawiające, to fenomen, w jakim rozeszło się to przesłanie o Bożym Miłosierdziu. Nie znajdziemy chyba zakątka świata, gdzie nie byłoby obrazów Jezusa Miłosiernego i orędzie świętej siostry Faustyny było nieznane. To, że ta prawda tak bardzo rozeszła się po świecie, jest znakiem, że świat naprawdę potrzebuje Bożego Miłosierdzia. Oby go usłyszał i oby otworzył swoje serce na dar przebaczenia, które Bóg jest gotów nieść wszystkim ludziom. My popatrzmy, jak minął miesiąc marzec. Jak mówiłem, miesiąc bardzo bogaty, no bo to miesiąc też i wielkopostny, i miesiąc świąteczny. 10 marca odbyło się dekanalne spotkanie rodzinne.
Refleksją nad Biblią w oparciu o rodzinę błogosławionych Ulmów, bowiem zachował się egzemplarz Pisma Świętego, gdzie czerwonym kolorem jest podkreślona przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, a obok napisane jest słowo tak. Życiem swoim pokazali, że ta przypowieść była im bliska i potwierdzili, oby to Słowo Boże było zawsze rozważane, czytane przez nas, obyśmy na to słowo, tak jak błogosławieni Ulmowie, potrafili powiedzieć tak. Taka była treść tej refleksji.
Mogą być dla nas niesamowitym wzorcem. O tym na początku opowie Piotr. Czym było Pismo Święte, Słowo Boże rodzinie Ulmów, rodzinie Wiktora i Wiktorii i Józefa?
Rodzinnym spotkaniom towarzyszy też praca z dziećmi, ponieważ był to Wielki Post, była droga krzyżowa. No, w domu katechetycznym, bo pogoda nie pozwoliła wyjść na dwór. 12 marca tego roku w szpitalu w Raciborzu odeszła do Pana siostra zakonna Estera Anna Bańk, pielęgniarka, pedagog, dobra dusza w domu świętej Notburgi. Dla nas znana przede wszystkim z pielgrzymek, gdzie przez wiele lat jeździła w ambulansie, no i pielęgnowała obolałych pielgrzymów, którzy szli z Raciborza na Jasną Górę w ramach pielgrzymki opolskiej. Ostatnie miesiące spędziła w domu zakonnym w Branicach, a pogrzeb odbył się w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Raciborzu 14 marca.
Polecamy Bożemu Miłosierdziu siostrę Estery, wdzięczni za jej życie, za jej postawę, za jej wybór Chrystusa, który dokonała w czasie swojego życia. I mamy nadzieję, ten wybór owocuje życiem wiecznym.
15 marca odbyły się krótkie, kilkugodzinne rekolekcje dla młodzieży z drugiego liceum ogólnokształcącego. Prowadził je ksiądz Adrian Chojnicki. Ksiądz Adrian znany jest na TikToku pod pseudonimem Padre Adriano. Mówił o swoich pasjach połączonych z życiem duchowym. Jest katechetą, opiekunem wspólnoty Jezusa Miłosiernego, ewangelizacyjnej wspólnoty. Polecamy jego książkę, to ona, no i filmy na TikToku, gdzie dzieli się swoimi przemyśleniami, gdzie dzieli się no właśnie swoją pasją, ale też i życiem duchowym. Książka jest pełna nie tylko słów, ale kodów QR, które pozwalają dotrzeć właśnie do tych filmów.
I to Ja wyszedłem stamtąd z takim poczuciem ogromnego szczęścia. Pół godziny się spowiadałem i to spowodowało naprawdę bardzo głębokie przeżycie i doświadczenie miłości Boga, Jego przyjęcia. I ja, to co było dla mnie piękne, że bardzo mocno chciałem.
19 marca w uroczystość świętego Józefa obchodziliśmy trzecią rocznicę utworzenia kaplicy Wieczystej Adoracji. Z tej okazji wprowadziliśmy do parafii relikwie błogosławionego Karola Acutisa. Miał lat 15, gdy umierał, a Eucharystię nazywał autostradą do nieba. W Gościu Niedzielnym jest relacja z tego wydarzenia. Samo wprowadzenie relikwii było połączone z filmem o błogosławionym Carlo Acutisie, wspomnieniami o nim.
Un ragazzo concreto che aveva i suoi hobby, faceva sport.
Diceva sempre: io sarò sempre giovane, io sarò sempre giovane. <laughs> E noi non capivamo questa cosa. Ogni tanto se ne usciva dicendo, quando gli chiedevano ma che vorresti fare da grande, cosa... Lui diceva: ma chi lo sa il futuro, non sappiamo quanto vivremo, quanto non vivremo.
Lui diceva che tutti nasciamo originali, ma diversi muoiono fotocopie.
Te relikwie będą umieszczone na stałe w kaplicy pod kościołem. No a my zachęcamy i zapraszamy, by do tej wspólnoty się dołączyć i skorzystać z tej obecności Chrystusa. Taka możliwość jest zawsze. Są specjalne deklaracje, można wypełnić i przekazać nam, czy to w zakrystii, czy bezpośrednio do nas. 22 marca odbyła się droga krzyżowa ulicami miasta Racibórz, tym razem z parafii Świętego Mikołaja do parafii na Ostrogu. Dziękujemy wszystkim za rzeczywiście liczną obecność. 23 marca to wielkopostne czuwanie dla młodzieży. Tutaj zapraszaliśmy także kandydatów do bierzmowania, tych, którzy już za niedługo będą bierzmowani. No i gorąca zachęta, by pozostali na tych czuwaniach. Czuwania będą nadal w kolejne miesiące. Warto dołączyć i dać sobie taką okazję do tego, by choćby raz w miesiącu przeżyć takich kilka godzin skupienia i adoracji, i spowiedzi, i Eucharystii. Gorąco zapraszam. Wielki Tydzień rozpoczęliśmy Niedzielą Palmową. Tym razem przypadała ona 24 Marca. Najbardziej chyba poruszająca i piękna była procesja, mini procesja z dziećmi, które trzymając w rękach palmy, śpiewały tak jak owe dzieci hebrajskie, witając Chrystusa wjeżdżającego do Jerozolimy. Pogoda znowu nie pozwoliła na dłuższą procesję za kościołem, ale było to ważne i piękne spotkanie.
Drodzy bracia i siostry, naśladując rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju.
Śmiało, idziemy już tak zgrabnie idziemy. Przy tej okazji zapraszam do zobaczenia inscenizacji na ołtarzach bocznych, gdzie z figurek pokazana jest właściwie cała historia Wielkiego Postu. Kiedyś już przy okazji Bożego Narodzenia opisywałem, skąd pomysł z jednego z muzeów włoskich. Są też figurki, które pokazują całe te historie od wjazdu do Jerozolimy przez Wielką Czwartkową Wieczerzę, ostatnią wieczerzę, umywanie nóg, sąd, uwięzienie, zwolnienie Barabasza, modlitwę w Ogrójcu, no aż po oczywiście ukrzyżowanie i zmartwychwstanie. Te inscenizacje mają pomóc nie tylko dzieciom, ale i nam dorosłym zobaczyć łączność tych wydarzeń i odkryć to, że Eucharystia tak naprawdę uobecnia wszystkie dalsze wydarzenia, mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. W kościele farnym 25 marca miało miejsce ustanowienie nowych lektorów w naszym dekanacie. Ustanowił ich dziekan naszego dekanatu, ksiądz Marian, proboszcz kościoła farnego. Mamy zatem w parafii nowych kilku lektorów. Cieszymy się, no i życzymy im, by sami rozmiłowali się Słowem Bożym, ale też karmili nas.
Przyjmijcie Księgę Pisma Świętego, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie słowo objawione ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Od Wielkiego Czwartku rozpoczęliśmy święte Triduum Paschalne, poprzedzone spowiedziami. Dziękujemy tym wszystkim, którzy odpowiednio wcześniej skorzystali z sakramentu pokuty. Myślę, że wzrasta ta świadomość, że święta paschalne to nie niedziela zmartwychwstania, ale całe te 3 dni, całe to Triduum Paschalne, które rozpoczynamy w czwartkowy wieczór. Wcześniej w kościele katedralnym, chociaż w tym roku jeszcze zastępczo w kościele seminaryjnym, odbyła się msza święta Krzyżma. Wtedy ksiądz biskup święci oleje, olej chorych, ale także i olej krzyżma wykorzystywany do chrztu i do bierzmowania, no a nieco później też i do kapłaństwa. Wieczorem licznie zgromadzeni wierni uczestniczyli we mszy świętej Wieczerzy Pańskiej. Bardzo dziękujemy za ten udział, także Wielki Piątek, jeszcze większa liczba rzesz wiernych była obecna. No i oczywiście za najpiękniejszą liturgię Wigilii Paschalnej. Udało się dosyć mocno udokumentować. Polecamy na stronie internetowej linki do zdjęć. Myślę, że też udostępnimy te zdjęcia, bo rzeczywiście bardzo pięknie pokazują wydarzenia tych dni.
Odpowiedział Jezus.
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
O tej nocy napisano, a noc jako dzień zajaśnieje oraz noc będzie mi światłem i radością. Uświęcająca siła tej nocy.
Dziękuję w sposób szczególny wszystkim za przygotowanie i liturgii, i kościoła. Dziękuję ministrantom liturgicznej służbie ołtarza, wszystkim posługującym, zwłaszcza zespołom muzycznym naszej scholi, a właściwie chórowi, kwartetowi smyczkowemu. Dziękuję za przygotowanie dekoracji, no i oczywiście raz jeszcze za udział w liturgii. Bóg zapłać. A teraz popatrzmy na wydarzenia sprzed 20 lat. Sięgnijmy do kroniki, do marca roku 2004. Właściwie odnotowałem wtedy dwa wydarzenia. 21 marca przed 20 laty powołana została parafialna poradnia rodzinna. Do tej pory były organizowane 4 cykle nauk przedmałżeńskich. Dziękuję tym, którzy wtedy pełnili rzeczywiście te dyżury, pracę tam, a była to przez długie lata pani Maria Indeka, potem przez długie lata podejmowała to pani Małgorzata Draszczyk, dołączyła do nich pani Katarzyna Knichnicka-Joszko, no i pani Jolanta Strzelec po dzień dzisiejszy posługują w tej poradni. Wtedy jeszcze mieliśmy też osoby z grupy samopomocowej AA Janek. Tam ludzie z problemami uzależnieniowymi mogli też przyjść i rozmawiać.
No i 28 marca, przed 20 laty, odbyły się pierwsze za mojej tutaj bytności rekolekcje wielkopostne. Poprowadzili je ojcowie benedyktyni z Biskupowa, ojciec Ludwik Mycielski, ojciec Sławomir Badyna. Tak rzeczywiście było. Wtedy też była taka promocja książki Mój szary różaniec ojca Ludwika. A teraz zapowiedzi, bo rozpoczęliśmy już miesiąc kwiecień, równie bogaty. Otóż 8 kwietnia zwiastowanie pańskie, zawsze jest 25 marca, ale ponieważ wtedy przypadał Wielki Tydzień, przesunięte jest na pierwszy wolny dzień, liturgicznie wolny dzień po oktawie wielkanocnej. I to jest właśnie poniedziałek 8 kwietnia. To także Dzień Świętości Życia i tutaj gorąco zachęcam do podjęcia duchowej adopcji dziecka poczętego. Są stosowne deklaracje, tam jest podana krótka modlitwa. Duchowa adopcja polega na tym, że odmawiamy tę modlitwę plus 1/10 różańca przez okres 9 miesięcy w intencji konkretnego jednego dziecka, którego życie jest zagrożone.
Aplikacja Adoptuj Życie to mobilny asystent dla osób, które podjęły duchową adopcję dziecka poczętego. Znajdziesz w niej m.in. animacje grafik przedstawiających rozwój prenatalny dziecka poczętego, rozwijane menu, a w nim pomoc w codziennej modlitwie, przypomnienie jej treści, propozycje rozważań różańcowych. Maluch każdego dnia sam opowie, co się u niego dzieje. Zobaczysz, jak rzeczywiście wygląda oraz usłyszysz echo jego serca. Pobierz aplikację, by nie zapomnieć o codziennej modlitwie duchowej adopcji dziecka poczętego.
W Sejmie będzie się odbywało czytanie 3 projektów ustaw, które mają bardzo ułatwić aborcję, czyli zabijanie dzieci nienarodzonych. Rzeczywiście warto modlitwą otoczyć tę kwestię, bo życie po prostu jest święte i no cóż, trzeba je chronić na wszelkie sposoby. 11 kwietnia, czyli czwartek, będzie msza święta w intencji członków Wspólnoty Wieczystej Adoracji, a także spotkanie dla rodziny świętego Szarbela. Po mszy świętej czwartkowej konferencję wygłosi pan Aleksander Bańka. Będzie mówił po raz kolejny o duchowości świętego Szarbela. 13 kwietnia czuwanie dla młodzieży. Zapraszam do klasztoru Anuncjata. A 14 kwietnia to bardzo bogaty dzień. Gościć będziemy ojców Franciszkanów. Przywiozą nam oni relikwie błogosławionych męczenników z Pariacoto, ojców Michała Tomaszka i Zbigniewa Strzałkowskiego.
Będą głosili także kazania. Te samo wprowadzenie tych relikwii będzie na mszy świętej o godzinie 9, przypomnę, 14 kwietnia. No a w sobotę wcześniej będzie też film o błogosławionych męczennikach, film pod tytułem Życia nie można zmarnować.
Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. 11 tysięcy kilometrów od Polski. W peruwiańskich Andach dwóch polskich zakonników mówiło o Bogu i pomagało ludziom.
Jakim człowiekiem trzeba być, żeby coś takiego zrobić?
A mí me conmovió mucho llegar ahí y ver las tres camillas con los tres cadáveres.
Bardzo poruszył mnie widok tych trzech trupów. Nie jestem mazgajem, ale wtedy się rozpłakałem.
Yo no soy llorón, pero ahí lloré.
Niektórzy mówili w ogóle, żeby tutaj nie przyjeżdżać.
Terroryzm istnieje. Jest i coraz więcej ludzi ginie.
Chcieli prześcignąć czas, jakby przeczuwali, że wkrótce umrą.
Pareciera que estaban contra el tiempo, como que si presagieran que iban a morir pronto.
Zbigniew powiedział, kiedy się jedzie na misję, trzeba spodziewać się wszystkiego.
Comenzamos a rezar y pues clamábamos a todos los santos.
Zaczęliśmy się modlić i wzywać wszystkich świętych. Dzięki Bogu zdążyłam się pożegnać z człowiekiem, którego kochałam. Myślę, że on nas też kochał.
Kto by nie tęsknił za dzieckiem?
Męczennicy zawsze byli jakimiś bardzo mocnymi świadkami wiary dla Kościoła, no i stąd ich obecność tutaj, niech to rzeczywiście służy umocnieniu naszej wiary i dodaje nam odwagi. 14 kwietnia to również niedziela, o 16 spotkanie rodzinne o rodzinie Ulmów i nienarodzonym dziecku, a jednak już świętym będziemy mówili to znowu w kontekście świętości życia, także tych nienarodzonych. Będzie znowu opieka dla dzieci, zapraszam i małżonków, ale też i wszystkich zainteresowanych. No a w tę niedzielę, żeby już ją dopełnić wieczorem o 19:30 będzie kolejny Raciborski Wieczór Uwielbienia. Warto też zauważyć, że tego dnia w parafii Matki Bożej będą prymicje Ojca Pio, Franciszkanina. Będziemy też my tutaj w naszej parafii również gościli Ojca Pio, ale to w kontekście z błogosławieństwem prymicyjnym, ale w kontekście odpustu. No i 22 kwietnia w naszym dekanacie bierzmowanie. Odbędzie się ono w dwóch parafiach, ponieważ kandydatów do bierzmowania jest niewielu, a to z tego powodu, że część wtedy szła do szkoły jako sześciolatki, nie wszyscy do tej grupy się załapali wtedy, więc będzie zaledwie bodaj 18 osób bierzmowanych tylko z naszej parafii i ksiądz biskup jakby zadecydował, żeby to bierzmowanie było w tych parafiach, gdzie do tej pory Nigdy takich uroczystości nie było. Będzie więc w dwóch parafiach. Nasza młodzież będzie uczestniczyła w bierzmowaniu w parafii w Rudniku. Druga parafia to parafia w Markowicach. Zainteresowanych tam więc odsyłamy. Tak minie nam miesiąc kwiecień. Jeśli Pan Bóg pozwoli, to zrealizujemy te wszystkie wydarzenia. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za obejrzenie tych wiadomości. Zapraszam na kolejne. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Przez Twe ciało, przez zasłonę wchodzę śmiało do świątyni. Idę naprzód żywą drogą, czysta tylko przez krew Twoją. Krok za krokiem coraz bliżej, blasku oczy swe zakrywam, zginam się i padam nisko na kolana. Jak mam przeżyć to spotkanie? Dotknij ogniem ust mych, Panie, czy me oczy mogą ujrzeć Króla chwały? Krok za krokiem coraz bliżej, blasku oczy swe zakrywam, zginam się i padam nisko na kolana. Jak mam przeżyć to spotkanie? Dotknij ogniem ust mych, Panie, czy me oczy mogą ujrzeć Króla chwały?
Przez Twe ciało, przez zasłonę w pół rozdartą dziś przechodzę. Ogień płonie na ołtarzu, z wiarą w sercu idę dalej, krok za krokiem coraz bliżej, blasku oczy swe zakrywam, zginam się i padam nisko na kolana. Jak mam przeżyć to spotkanie? Dotknij ogniem ust mych, Panie, czy me oczy mogą ujrzeć Króla chwały? Krok za krokiem coraz bliżej, blasku oczy swe zakrywam, zginam się i padam nisko na kolana. Jak mam przeżyć to spotkanie? Dotknij ogniem ust mych, Panie, czy me oczy mogą ujrzeć Króla chwały? Słychać głos, jakby wielu wód, głośny stworzeń dźwięk, które wielbią Cię. Święty zgiełk i aniołów śpiew i odwieczna pieśń niekończąca się. Słychać głos, jakby wielu wód, głośny stworzeń dźwięk, które wielbią Cię. Święty zgiełk i aniołów śpiew i odwieczna pieśń niekończąca się. Słychać głos, jakby wielu wód, głośny stworzeń dźwięk, które wielbią Cię. Święty Zgiełk i aniołów śpiew i odwieczna pieśń niekończąca się. Święty jest Wszechmogący Bóg, który był i jest, który przyjdzie znów. Święty jest Wszechmogący Bóg, który był.